Otworzę zdjęcie z papugą, którą właśnie obrysuję ścieżką. Wiem, że wiele osób ma problemy z posługiwaniem się tym narzędziem, ale wystarczy poznać kilka skrótów klawiaturowych, o których zaraz Wam powiem, i później bez problemu będziecie wykonywać obrysy za pomocą piórka i nie będziecie sobie wyobrażali życia bez tego narzędzia. Tak więc zaczynamy. Pierwsze, żeby rysować samą ścieżkę bez wypełnienia, należy zaznaczyć ikonę ścieżki. Teraz będziemy rysować same ścieżki. Drugie, należy pamiętać, że ścieżkę tworzy się zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, czyli tak. Każda ścieżka składa się z punktów i segmentów. To jest punkt, a to jest segment. Stawiając same punkty, uzyskujemy ścieżkę złożoną z linii prostych. Oczywiście możemy tworzyć zakrzywione segmenty. Polega to na tym, że wstawiamy punkt i nie puszczamy klawisza myszki, tylko wyciągamy uchwyty kontrolne, regulując w ten sposób wygięcie tej linii. Dobrze, to przejdę teraz do konkretów, jak obrysować taką papugę. Przybliżę całe zdjęcie za pomocą Ctrl+. Najlepiej wyłączyć widoczność palet za pomocą tabulatora, tak żeby cały obszar był widoczny, i wybiorę sobie jakiś punkt, od którego zacznę. Na przykład to piórko. Lewym przyciskiem myszki i tworzę pierwszy punkt. Następnie wybieram sobie miejsce, w którym postawię drugi punkt. Tutaj będzie najlepiej. Klikam zatem lewym przyciskiem myszy i nie puszczając tego przycisku wyciągam tak ten uchwyt, żeby dopasować wygięcie tego segmentu do pióra. Tak będzie dobrze. Puszczam zatem lewy przycisk myszki. Mogę wcisnąć spację, żeby przesunąć zdjęcie. Następnie klikam w kolejne miejsce za pomocą przycisku myszy i tworzę kolejny segment. Jak widzicie, nie dopasował się on już tak ładnie, ale teraz przejdę do omówienia tych skrótów klawiaturowych, o których wcześniej wspominałam.
Wciskając klawisz Alt, przełączam się na narzędzie do konwersji punktów, które zmienia punkt gładki w narożny. I teraz chwytając jeden z tych uchwytów, mogę wygiąć krzywą tak, żeby dopasować do mojego obrazka. Najpierw jeden, teraz drugi. No i już mam ładnie dopasowane. Klikam następny punkt i ponownie wciskam Alt i zmieniam wygięcie tego segmentu. Teraz, jak widzicie, ten punkt jest troszeczkę za bardzo oddalony, więc wykorzystam drugi skrót klawiaturowy, jakim jest Ctrl, który przełącza mi na narzędzie zaznaczenie bezpośrednie, za pomocą którego mogę przemieszczać punkty. No tak będzie dobrze. Puszczam Ctrl i stawiam kolejny punkt. Za pomocą uchwytów wyginam go odpowiednio. Teraz przesunę zdjęcie, wciskając spację i stawiam kolejny punkt. W tym nie muszę nic zmieniać. Tutaj postawię następny. I teraz znowu wciskam Alt i zmieniam wygięcie segmentu. Puszczam Alt i stawiam kolejny punkt. Teraz za pomocą Ctrla przesunę ten punkt tutaj bliżej dzioba. Przybliżę zdjęcie za pomocą Ctrl+. W tym miejscu postawię kolejny punkt. Wciskam Alt, chwytam za ten uchwyt i wyginam odpowiednio segment. Teraz tutaj postawię punkt w tym miejscu. Jak widzicie, tutaj punkt jest gładki, a musi być narożny. Klikam zatem Alt i zmieniam punkt w narożny. Teraz może przesunę trochę ten punkt i dopasuję go do kształtu dzioba. Ten segment dopasuję do kształtu dzioba. Tutaj jeszcze można poprawić. Pamiętajcie o tym, że należy stawiać jak najmniej punktów. Im mniej, tym lepiej, ale oczywiście jeżeli jest taka potrzeba, to trzeba stawiać tyle, ile musimy.
Tutaj postawię kolejny punkt, wciskam Alt i wyginam segment. Tutaj kolejny. Nie puszczając lewego przycisku myszy, wyginam odpowiednio segment. Kolejny. Wciskam Alt i dopasowuję kształt do głowy papugi. I tak zaznaczam całą papugę. Aby zamknąć ścieżkę, wystarczy kursorem kliknąć w pierwszy punkt. Pojawia się takie kółeczko przy kursorze i wtedy mamy ścieżkę zamkniętą. Po narysowaniu ścieżki okaże się, że w którymś miejscu przydałby się jeszcze jeden punkt. Wystarczy kliknąć na tą ścieżkę kursorem. Przy kursorze pojawia się wtedy znak plusa i taki punkt możemy edytować dokładnie tak samo jak te tworzone wcześniej, czyli z Altem zmieniać wygięcie segmentu, a z kontrolem przesuwać. Podobnie przy usuwaniu wystarczy kliknąć na dany punkt i zostanie on usunięty. Kolejną ważną rzeczą po narysowaniu ścieżki jest jej zapisanie. Włączę widoczność palet za pomocą tabulatora. Przejdę do palety ścieżki. Jak widzicie, jest tutaj ta ścieżka. Każda ścieżka, którą stworzymy, domyślnie jest jako ścieżka robocza. Nie jest to zapisana ścieżka, ponieważ jak zamknę teraz dokument, nie zapisze mi się ścieżka. Aby ją zapisać, muszę zmienić jej nazwę na jakąś inną. W tym momencie mam ścieżkę zapisaną. Jeżeli zapiszę ten dokument jako Photoshop pod taką nazwą, to zapisze mi się on razem ze ścieżką. Teraz pokażę Wam, jak można utworzyć zaznaczenie z takiej ścieżki. Klikam prawym przyciskiem myszki na tej ścieżce i wybieram polecenie Utwórz zaznaczenie. Możemy wpisać promień wtapiania, na przykład 1, wygładzony, to niech zostanie i klikamy OK. W tym momencie została utworzona selekcja na podstawie tej ścieżki, którą wcześniej utworzyłam. Selekcję tę mogę skopiować na nową warstwę za pomocą skrótu Ctrl-J i na przykład utworzyć tutaj jakieś nowe tło. O. Mamy teraz papugę na nowym tle.